You know you like it, but it drives you insane.
Siemano, z tej strony Espace, witam was w kolejnym odcinku z Dynamicznej Gry RPG Margonem, w której można grać aż 16 osób. Dzisiaj jest ze mną Espace, Nadriel, <laughs> kurwa.
Cześć, jestem Espace. Od dzisiaj zmieniam nick na YouTubie.
Jest dzisiaj ze mną. <coughs> Jeszcze się nie przeteleportowałem tam, gdzie trzeba, gzy.
Ebola.
O no. I dzisiaj wybierzemy się na pszczółki. To jest takie coś to jest takie coś na Perkunie, co sobie lata, jest żółte i kiedyś tam był dobry exp.
Ale tylko na Perkunie?
Tak, tylko na Perkunie, bo na innych światach tego nie ma. To dlatego, że Perkun płaci abonament świąteczno-telewizyjny.
Ok. Tak też słyszałem.
Tak, no to tak było właśnie.
Dlatego pytałem.
No. O, tu jeszcze gnomy atakują.
Padniesz na gnomach.
No niestety.
Ta elita to cię ubije.
Ej, synuś. Szynek. Uspokój się. Bo jak cię... O, czekaj.
Powiada jakieś kawały, tak jak wczoraj.
Właściwie, że nie mam żadnego kawału.
Właśnie wiesz, że ja też? Znaczy miałem, ale nie pamiętam.
Ty zawsze ze szkoły przynosisz jakieś kawały.
Kurwa, tyle tego jest, że...
Ja chcę, stary, poznać kiedyś tego twojego ziomka, który zaczął gadać Żulu!
O nie, no. Jego... O kurwa. On by ci łeb porył.
<laughs> Mi się nie da. No.
No, nie wiem.
W ogóle fajnie.
Znaczy on jest rocznik 9-7, ma już 19, nie?
A. O kurde, to jest w wieku mojej kuzynki.
No.
Kurde. Kurde, haszarabasz. To nieźle.
Siada przed tobą w ławce, nie?
No.
<laughs> I całą lekcję do ciebie. Ej, bierzesz dopy, coś kurwa.
<laughs> Czyli taki typowy troll.
No chuj.
Takich ludzi to ja lubię i szanuję. Naprawdę, to jest wartościowy człowiek.
Tak, tak. Z wartościami.
No. Pamiętajcie, dzikus kocha mocniej. <laughs>
Znaczy nie zdał dwa razy i ma teraz 7 laszków na półrocze, więc chyba nie zależy mu już specjalnie.
To po co on chodzi do szkoły?
A nie wiem. On chodzi, żeby sobie pogadać z nami.
Bekę porobić? A, to taki optymista trochę. Optymistyczny człowiek.
Tak trochę tak, no.
Taki tutaj przyjdzie, tutaj pogada, tutaj komuś kanapkę zabierze, tak?
Nie, nie zabiera.
Szkoda, ja bym zabierał.
Ty w sumie? To jest dobry interes, nie? Mówisz, mamie, ej, daj piątkę na kanapkę. Idziesz do szkoły, piątka w kieszeni, a komuś zajebiesz kanapkę. Ty nie głupie.
A potem masz do smocze łzy.
A później za spłatę pożyczki, bo jak wiecie, drodzy kochani widzowie, mam pożyczkę, która boli mocno, więc jakoś sobie muszę radzić.
4 dni, nie?
Myślę, że do miesiąca zostanie spłacona.
A ile masz pożyczki?
48.
O, to smutne trochę.
Smutne, ale prawdziwe, przyjacielu.
A ja obniżyłem właśnie level. Idę na krzyża.
O. Dzisiaj taki będzie trochę miks postaci, bo jak padnę na pszczach, to idę na telawel.
O.
Do ciebie na...
Na pszczołach jesteś, tak?
Nie, żartowałem.
O.
Ja na pszczołach w życiu, że ja tam nie umiem ekspić.
Nie no, za daleko mam.
No. Pamiętaj, że ja tutaj mam szybkie teleporty. I jeszcze 9 ucieczek z walki. Nie no, 6.
Uciekł.
No co, no wypadłem to co? Jak dają, to trzeba brać. Jak biją, to uciekać, nie? Co? Ty byś nie wziął?
No, dokładnie. No, wziąłbym.
No właśnie. Widzisz.
Ale... No dobra.
Taki z ciebie szachista. Pamiętam, jak jeszcze na pszczołach ekspiłem w kawiarenkach internetowych. Jak zaczynałem grać w Margo, wtedy jeszcze mieszkałem, nie tutaj gdzie mieszkałem, tylko tam przy rynku. To tam nie miałem internetu.
Mieszkałeś na rynku?
Czyli no przy rynku mieszkałem. W sumie dalej mam tam mieszkanie, tylko że ono jest teraz wynajmowane. I dopóki ja nie będę miał osiemnastki, to tam sobie lokatorzy inni mieszkają, a później ja będę, nie? I...
Aha, a.
No, widzisz, jaka burżuazja?
Kurde, szanuję.
Ja też. No i tak się zrobiło, że tam właśnie nie było internetu, ale za to były dwie kawiarenki bardzo blisko, albo do Orange chodziłem i tam sobie grałem. O, właśnie padłem.
U nas to możesz wsiąść w autobus MZK, gościu, i mamy Wi-Fi w autobusach, jeździć sobie i grać.
U nas też jest Wi-Fi w autobusach, ale nikt nie zna hasła.
<laughs> No to fajnie.
Czy mówisz, że ty kupujesz sobie miesięczny i to jest tak, jakbyś płacił za internet?
<laughs> No, tak jak za internet.
Tak, jak abonament. Kurde.
Dokładnie.
Czekaj, bijemy.
Biorę powerbanki, żeby mi nie padł, nie?
No i dajesz radę.
I jadę, no.
Kurde. I teraz się przelogujemy na... Zobaczymy, czy Edge jest dostępny.
Jest. Znaczy, czekaj, ja ci powiem.
Tak, jest dostępny.
Jest, jest.
To jemu nie będę się wtryniał. Na jaką tutaj postać pójdziemy? Na klasiku dawno nie byłem.
No chodź na krzyża. Albo nie, bo na krzyżu jest zaczepisty i krzyża nie ma.
No właśnie tam stałem przed chwilą i stał zaczepisty. W ogóle się cały czas zastanawiam, dlaczego on w klanie jest.
Dlaczego, dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? I...
Nie, nie, nie.
Co?
Chciałem też to zrobić, ale odpuściłem sobie.
O. I tutaj się wybiorę swoim 71 levelem na Demilisze. Ponieważ na Minotaurach sobie nie radzę jeszcze. Kiedyś muszę wbić tutaj na klasiku ten, jak to się nazywa? Muszę wbić... Mówię, jak to się nazywa. Bo się nie mogę wysłowić, jestem analfabetą. Muszę...
Jaki level chcesz?
85. Dziękuję.
Na goplany?
Tak.
Nie wpuszczą cię tam.
Jak to nie?
Tam pewnie jest ludzi od luja.
No, trochę jest, ale... Jak cię wypychają oknem, to wchodzisz drzwiami. Znaczy, jak cię pychają drzwiami, to wchodzi oknem. <laughs> Albo na świętego Mikołaja kominem. O, ty jakaś tircia tu stoi, chodź na pyry ci podostaniesz. Wszystko chyba mi tu powybijała.
Nie bij, ty. Przestań.
Nie, nie powybijała. No. Więc idzie na razie jako tako dobrze. Wiedzie mi się w Margonem bardzo dobrze. Byłem na live'ie u Shira, było fajnie.
Ciepełki. A no słyszałem, słyszałem.
No.
Znaczy nie było mnie w domu, nie mogłem posłuchać.
Znaczy ja z nim wtedy pierwszy raz praktycznie w życiu z nim gadałem. Na live'ie i wyszło bardzo fajnie według mnie. Nie wiem, jak tam się jemu podobało, ale...
A jest archiwum z tego, czy nie?
Nie wiem, chyba nie ma.
Szkoda. Bo mnie tylko informowali na Messengerze, jak wyszedłem z chaty.
No. Serio?
No.
Wtedy cię, że on ma live'a? Kto taki?
No, nie mogę ci powiedzieć na filmiku.
Aha, rozumiem. Tajne przez poufne.
Daj.
Kurde. Całe życie. Całe życie coś utajnione jest normalnie.
<laughs>
Jak nie jakieś teczki Bolka, to jakieś kurcze, wiecie. Jak żyć?
A tam wy wszyscy byliście, czy kto tam był? Kierownik na pewno, Feniks, ty?
Kiero, ja, Feniks, Irene, ten Mesjoki.
A, Irene jeszcze, tak.
Mesjoki jeszcze był, kto tam jeszcze był? Tyle w sumie.
Ok.
Z Shirem to ja będę brał do innych gier, nie do Margonem. Miałem zamiar z nim rokety i tak dalej nagrywać.
No i dobrze. Dobrze.
No, bo nie można cały czas w jedną giereczkę grać. <coughs> Przecież, bo po co?
A zaraz widzowie. O, mi gościu napisał 7-1. Tutaj porażka. Czekaj. A chcesz, żeby ten 7-1 się zdedał?
Też bym ci tak napisał.
O, i się skończyła zabawa. Tak.
A jaką profesję ty jesteś? Na klasiku w ogóle tak?
Tak, wojem.
Przecież ty tam miałeś heroiczne EQ, jak to woje?
No mam heroiczne kuj, ale... No dobra, no pójdę na minus, jak chcesz.
No mi się wydaje, że w Hero EQ to ciężko paść, ale...
Tak?
No, nie wiem w sumie jakie masz to heroiczne EQ, ale...
Ty tylko, że wiesz, że będzie trochę problem z dotarciem tam.
Czemu?
Mam pożyczkę, to po pierwsze.
Aha.
Czekaj, do Tchuzal, do portu Tuzmer. Czy może na poczcie coś mam?
Ale powiem ci, że fajnie jest tak móc korzystać z teleportów, nie? Na przykład teraz sobie idę do Nithal, potem wracam do Vervin.
Przestań.
<laughs> No właśnie, rozmawiam z tym gościem.
Kurde. <coughs> Jak widzicie, troszeczkę wyzdrowiałem. Troszeczkę. Ale tylko odrobinkę. Czy no nie, no ja tam nawet nie będę miał jak pójść.
W poniedziałek do szkoły idziesz.
No.
Uczyć się.
Wiesz, że mi trochę już brakuje szkoły po tygodniu?
<laughs> No dziwne, Espace.
Dobra. Naprawdę, stary. Taka długa rozłąka ze szkołą.
Długa wakacje to?
Stęskniłem. A to wakacje to ja już płaczę, jak wiesz.
Aha, rozumiem. Ej, gościu do mnie napisał. Ej, ile Espace ma lat? Widzę. Napisać mu, że 12?
Napisz, że 12, no.
Dobra. Napisałem.
A zaraz będzie pod tym filmikiem. Hej, Space, masz 12 lat?
Napiszę mu też XD. No, zapytał, czy serio.
Napisz, serio to ma 11,5.
<laughs> Napiszę serio, ma 12, ale dopiero rocznikowo. Czy jak to? Czekaj.
No tak, napisz, że rocznikowo 12, ale tak to 11.
<laughs> A gościu do mnie, serio? Ja mam prawie 14.
<laughs> Nie, to takie mamuty w tą grę grają.
<laughs>
To też boli.
Kazorino, pozdrawiam cię.
Co? Kazarino się nazywa, serio? Co?
Napiszę mu, że jest na filmiku. To znaczy, najpierw zapytam go, czy ogląda Espace'a.
<laughs>
Znaczy, kurwa, to głupie trochę chyba, jak mnie pyta, ile masz lat, co?
No trochę. To chyba logiczne.
Dobra, to powiem mu, że jest na nagraniu i żeby oglądał filmik Espace'a. Kiedy to wrzucisz?
No za jakąś godzinkę.
Ok.
Godzinkę, półtorej, no.
Nie pierdol, że on ma 14, 12 lat. Ty no.
Napisz, to zapytaj się go, to ile ma.
14 lat i tak przeklina? <laughs>
<laughs> Zapytaj się, a czy twoi rodzice wiedzą, jak wulgarnie wyzywasz znanych youtuberów?
Poczekaj chwilę.
Dobra, poczekam chwilę, nawet dłuższą, może też czasem krótszą. KUL-u, jesteś? Tak. Jestem zawsze zwarty i gotowy.
Dobra, napisałem mu, że za godzinę ma czekać na twoim kanale. Spoko, chętnie. Ty masz gdzieś z 17+. Znak zapytania. Mam tak 17+ czy nie?
No ode mnie jesteś młodszy parę miesięcy.
No jestem.
Ale no masz.
Z kiedy ty jesteś miesiąca?
Z sierpnia.
O ty.
No nie? A ty z grudnia.
To czekaj na swoje urodziny. Na Facebooku.
No już wiem, co ty tam wstawisz, kurczę.
No nie wiesz.
No, no, no.
Odwdzięczę ci się za te grudniowe.
Ale moja wina. Ja tak przeglądałem wtedy te zdjęcia i ty tam... No zauważyłem zdjęcie, gdzie wyglądasz jak...
No kurwa.
Jak... No. To moja wina?
Nie, no niby nie.
No właśnie, nie niby, tylko na pewno nie. To wie.
A mama do mnie, co to za kolega?
Serio?
<laughs> No.
Pieprzysz.
No. Powiedziałem, że taki debil.
O ty chuju szmato.
Żartuję.
A o ty przyjacielu. <laughs> Zmieniamy zdania w kalejdoskopie, ale co tam? <coughs> Dobra, to dziś...
Ale ogólnie wyśmiewali mnie przez ciebie. Kuzyn ze mnie lał z wujkiem.
Naprawdę?
No dzień później Wigilia była, tak? <laughs>
O nie. I co, i mówili, że...
Znaczy nie, że tylko z twojego, nie? Ogólnie, bo tam parę zdjęć mi wrzucili.
Ale moje było najśmieszniejsze.
No nie wiem.
No ale no stary, no moja wina, że tam jak na pletach wyglądałeś. No nie mogłem się powstrzymać. Na początku chciałem znaleźć ten filmik, gdzie wiesz, co tam Gerard mówił, coś tam Nadriel i pasy krowy, to jest farmer szuka żony, czy jakoś tak, nie?
Rolnik ciekawy.
Rolnik szuka żony. Ale że nie mogłem tego znaleźć, to pomyślałem, no
Nie mogłeś tego znaleźć, bo Gerard nie ma kanału. A nie, wtedy jeszcze miał, to ja pieprzę.
wtedy jeszcze miał. I próbowałem to znaleźć, nie było.
I tak przeglądam sobie te twoje zdjęcia i zobaczyłem, taki stoi, taki uśmiechnięty i z takim fletem na głowie, nie? Myślę, nie, to będzie idealne. I
Nie, ale to było do końca na jego kanale. A poza tym Funny Moments to jest w którymś.
jest któryś... Nie.
No, u Twistera, tak.
Aha, ale to starsze, te...
To starsze, jak robił tylko moje i Gerarda.
No, tam gdzie ja jeszcze nie byłem sławny.
No.
Ach, ta sława taka... Ta sława nie wybiera. <laughs>
Znaczy nie, tam jeszcze robił Funny Moments w tych filmikach Puregla chyba i Zahaka.
No.
Czwórka nasza.
Co się właśnie z tym... Z piórem, fiurem stało?
No nie wiem. Przecież ja się z nim nie znałem. Poszedł se i se poszedł.
Aha. Czyli nie mówisz, że nie musisz, więc nie idź.
<laughs>
<laughs> Bo Zahak to tam teraz te łamki rozwiązuje, to wiem.
Też założę taki kanał.
No jak ty będziesz kogoś kurwa matematyki uczył, to ja mu serdecznie współczuję.
<laughs> Jak źle rozwiązać zadanie.
No. To chodź, założymy we dwójkę. Ty założysz z polskiego, a ja założę z matematyki.
Dobra.
I wyjdzie na to, że ani nie rozwiążemy żadnego zadania z polskiego, ani z matematyki. O. A będziemy się nazywać uczymy się do matury.
Ej.
No.
<laughs> Kanał.
Dopiero co zdali test gimnazjalny. Uczą się do matury. I później komentarze. Wy to nawet byście razem nie zdali testu szóstoklasisty, gamonie.
<laughs> Nie, ej, ten test mi dobrze poszedł.
<laughs> Mi też miałem 30 chyba. 34 punkty chyba miałem.
Kurwa, nie pamiętam, ale miałem sporo, pamiętam.
Ja pamiętam, bo na próbnych miałem po 11, 12, a na tym głównym napisałem na 34. Polonistka to mało co mi normalnie biszkopta nie upiekła.
<laughs>
No tak, o, no taka była cieszona, kurczę. O Jezu, a jakie ja tam jej opowiadanie na koniec walłem. Panie Andrzejku. To pamiętam, romantyczna od tego kolacja rodziców, ja to do dzisiaj pamiętam. Co ja tam naściemniałem, stary, to już...
Nie, ale w ściemnianiu też jestem dobry.
No, ja tam poezję pisałem.
Kurwa. Ja ci kiedyś pokażę moje prace.
Mówisz, że ambitny chłopaczek jesteś?
No, ostatnio napisałem, nie? I teraz mają ten ocenia. Znaczy, bo dostałem referat czemu nie warto przeklinać. <laughs> Bo mnie złapała w złej sytuacji.
Aha, rozumiem, no. To tak zawsze jest. Ja kiedyś musiałem pisać referat, dlaczego nie wolno wyzywać nauczyciela.
<laughs>
Stary, to jeszcze byłem w gimnazjum, stałem przed babką, coś tam gadam, że wiesz, że jak mnie ta suka wkurwia co chwilę robi kartkówki, nie? A ona za mną stała, nie?
Jezuniu.
Mój pierwszy argument, nie warto przeklinać, ponieważ można dostać dodatkową pracę do napisania. <laughs>
No to jej pokazałeś. Pokazałeś jej pazur.
No, już ci powiem. Ciekawe, co mi powie. I moja wychowawczyni w dodatku.
Czy... O nie.
Tak spoko.
O nie.
Nie, ale jest w porządku. Nie to co w gimnazjum i podstawówce.
Ja w podstawówce miałem w sumie jedną wychowawczynię, jaką miałem, to tam od 1 do 3 to ona była fajna, no w końcu od 1 do 3, nie? Ona nas uczyła, jak kurwa się mówi, jak wiesz, się rusza.
Mhm. <laughs>
Czasem też uczyła nas, jak w... O, tu się witają ze mną. Elo. Czasem też uczyła nas, co to są dobre maniery. Bo tak ona nas uczyła kiedyś, jak się je widelcem i łyżką, nie? I mój kolega tak siedział, tak patrzył i wziął i złamał łyżkę, nie? Ona chyba wtedy dzwoniła do jego rodziców, nie wiadomo w ogóle po co, nie? Ale dzwoniła, nie? Jak miała fantazje jakieś swoje niewzbudzone, no to wiesz.
To fajną panią miałeś.
No. A ta od 4 do 6 to była taka typowa Solaris.
No. <laughs> Co?
No naprawdę, ona chodziła do solarium, ona jeszcze pracowała w tym. Ona pracowała jeszcze we Włoszech na plantacji papryki. Bo i wiesz, miała marzenia, że ona kiedyś będzie miała, jak ona to mówiła? Porsche, Porsche, że ona będzie miała Porsche, a jeździła Cinquecento, więc <laughs> marzenia ściętej dupy.
Porsche. <laughs>
Ale naprawdę to zabawnie było. Ale strasznie nie lubiłem, bo zawsze coś do mnie miała. Kiedyś był konkurs, taki projekt robiliśmy, że trzeba było roboty sklejać. I ja tak skleiłem swojego robota, że...
Mhm.
Bo to był, w grupie się pracowało. Mieliśmy takiego i później tam na wystawę taką mieliśmy, klasową. Ja przez przypadek od kolegi od nas z klasy, który tam był w innej grupie, zepsułem mu robota. Bo on miał taką szyję, taką na jakiejś takiej tubie postawionej i tak myślę, ło, ta szyja się tak kręci, i tak wziąłem i mu to urwałem. I ten robotnik by wygrał, tak to wygrał z jakiejś tam innej szkoły, a myśmy zostali zdyskwalifikowani.
<laughs> To ładnie pojechałeś.
No. No ale to moja wina.
Nie no nie, skąd?
No, ich wina, że nie zabezpieczyli to przede mną.
Ich wina, tak. Dokładnie.
Wiedzieli przecież, że są ze mną w klasie, no to chyba do czegoś ich to zobowiązuje.
<laughs>
A nie, kurde.
Wiedzieli, z kim mają do czynienia, a nic nie zrobili w tym kierunku, tak?
No. No, po prostu zachowali się według mnie bardzo żałośnie.
Tak gówniarze.
Żebyś wiedział, jak gówniarze, jak taka typowa gówniarzeria, taka, która sika pod blokiem i pluje na sąsiadki psa.
Tak, dokładnie. <laughs>
Tak było.
Pluję do sąsiadki psa, ja pierdolę.
<laughs> Tak było, przyjacielu.
Ale gościu, najlepiej to ja wspominam gimnazjum. Jaką ja tam miałem ekipę, co tam się kurwa działo. Ja mam parę filmików. Mogę ci pokazywać coś na Messengerze.
No. Z szatni pewnie jakiś tam u koleżanek.
<laughs> Nie.
Nie, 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 jasne.
Nie, nie. A widziałeś w szatni ten nasz kontakt do prądu?
Czemu? Nie.
Nie pokazywałem ci?
Nie pokazywałeś mi. Taki z ciebie pomówel.
Zabrali nam piłki, wchodzimy do szatni. Gościu odkręcił gniazdko, bo miał śrubokręt, pograliśmy se, połamał w pół i założył znowu. Pokażę ci zdjęcie.
Nie. <laughs>
Zobacz.
O co chodzi? Do jakiej ty szkoły specjalnej chodziłeś?
Nie, właśnie nie. To była szkoła z najwyższym poziomem trwonienia, <laughs> rozumiesz to?
No. Mi moja szkoła tak samo mówiła. Moja babcia myślała, że ja będę chodził do katolickiego.
Nie, ale...
Trochę przyszła dziwka, jak się dowiedziała, że nawet na religię nie chodzę.
Nie, ale w Koninie jest jedno takie gimnazjum, które, no, patola sama tam chodzi.
Haj.
Człowieku, tam kumpel mi opowiadał, bo tam był. Tam to się nie bał, jak szedł do szkoły, że dostanie jedynkę, tylko bał się, że dostanie wpierdol. <laughs>
O.
Człowiek.
Nie bał się o jedynkę, bał się o wpierdol.
<laughs> Ze schodów podobno lepiej było nie wchodzić. Znaczy po schodach lepiej nie wchodzić, bo ci co z góry szli to...
A. Aha, to lubili sobie zahaczyć czasem.
No wiesz. <laughs> Wąskie schody były.
Wąskie schody, rozumiem. <laughs>
Trzeba chodzić lepiej.
O, dobra, jeszcze się przyjdziemy na Mordhena. I będziemy powoli kończyć, bo to już 23 minuty.
A ja często koło tej szkoły przychodziłem, to główne wejście zamykali, żeby nie wychodzili, nie? Na przerwach. A no to co tam, oni sobie oknami z kibla wychodzili. Potem im klamki zajebali.
A, czyli to jest tak zwana szkoła bez klamek.
<laughs> No, dokładnie.
Jak psychiatryczne.
Tak.
Tam też są drzwi, ale bez klamek. Zamyka.
Znaczy wiesz, to, że nie było klamek, to nie problem, bo przynosili takie przenośne. Wkładali do okna i otwierali tak.
Co masz w plecaku? Przenoś tą klamkę. A po co ci? A bo się w kiblu zawias zepsuł. <laughs> O nie. Ech, te czasy jak w gimnazjum były jeszcze... Albo nie, raczej w podstawówce były jeszcze drożdżówki dozwolone, chipsy w sklepikach.
<laughs> Nie miałem sklepików tam to.
Piękne czasy.
Ten ból.
Ja miałem... Znaczy opowiem ci, myśmy mieli do trzeciej klasy, a później szkoła stwierdziła, że zamiast sklepiku będzie poczta.
Aha, po chuj poczta w szkole.
No bo ja nie chodziłem do szkoły na tego w mieście, bo teraz ja chodzę w centrum miasta do szkoły, ale do podstawówki ja chodziłem do tam prawie, prawie na wsi, a tam nie było żadnej poczty w okolicy.
Mhm.
I właśnie w szkole zrobili pocztę.
To grubo. Ja to tam w podstawówce miałem koło szkoły sklep, tak sobie wychodziliśmy i taki mieliśmy.
O, halo, goni mnie 157. I taki chillaucik robiliście.
Znaczy no, przypał, bo tam pedagog za nami łaził, jak to w podstawówce, kurwa, ale...
Ale w ogóle nie rozumiem nigdy tej babki pedagoga w podstawówce. Ona była według mnie chora.
Znaczy ja w podstawówce...
Ona dzwoniła do rodziców, jak się przeklinało. Jak się przeklinało. Rozumiem, jakbyś, nie wiem, kolegę zabił. Czy nie wiem, nasikał mu do plecaka, kurczę, i podpalił to.
<laughs>
A ona to za przeklinanie. Tak.
Nie no, jeśli o mnie chodzi, to w podstawówce i gimnazjum znałem się z pedagogiem, ale tutaj jeszcze nie miałem przyjemności się poznać.
Znałeś się dobrze, mówisz?
Znałem się, no miałem parę wizyt. Znaczy nie, że sam, nie? Sam nigdy nie byłem.
Ja byłem dużo razy za nękanie jakichś tam tych.
<laughs> Kurwa kogo? Co robiłeś?
No, na przykład, nie wiem, czasem sobie przychodzi taki pierwszak, nie?
No.
To mówiłem, ty! I go kurwa na przykład potrafiłem kopnąć czasem.
<laughs> Ja.
No. <laughs> Ale opowiem ci śmieszną akcję. Idziemy kiedyś. Idziemy kiedyś korytarzem.
No.
To w gimnazjum było. I idzie sobie taki pierwszoklasista, nie? I wychodził z kibla, a taki kolega po prostu wszedł do niego, nie? Złapał tego pierwszaka i hej, kurwa! I go tak wypchał.
Albo gościu, moja akcja z gimnazjum. Mieliśmy takie wielkie kible, nie? Że wzdłuż tak z 10 kabin było, nie?
No.
I były normalne drzwi, nie? Że takie kabiny.
<coughs> No.
I my sobie przychodziliśmy do tego kibla na przerwach i wystawialiśmy drzwi z zawiasów i opieraliśmy, żeby wyglądało, jakby były zamknięte, nie? I stoimy sobie tam, nie wiem, w pięciu, przychodzi jakiś pierwszak, otwiera drzwi i się za niego zjebały. Zostały tylko oparte o ścianę.
No. Ja pamiętam, jaka kiedyś była u nas w przedszkolu taka, Jezu, w przedszkolu. W podstawówce jaka była wielka drama. Ja byłem wtedy w szóstej klasie. Stary, ktoś palił w kiblu. Przyjechała policja.
Policja przyjechała, pedagog zaczęła przez radiowęzeł w szkole gadać, że ona widziała, że ktoś nasika obok pisuaru i ona weźmie próbki DNA i to do laboratorium da.
Ja pierdolę.
<laughs> Jaka wtedy beka z tego była, nie? I pamiętam, później się z tej każdej śmiał, nie? Jak na przykład na zastępcę przychodziła i jej mówili, jak tam, daje pani te siki zbiera? <laughs>
<laughs> Dobra, typa.
No, dobra, to my kończymy. Opowiedzieliśmy wam troszeczkę historii. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania mnie oraz Nadriela. Nadara Riela.
Subskrybujcie mnie, ja tu przyszedłem tylko dla subskrypcji.
On tu tylko na subskrypcji przyszedł. No.
Tak, tak.
I tak. I wszystkie fajne linki w opisie. Już wracamy z odcinkami. Na dniach będzie kolejny. Będzie fajnie, będą wybuchy, trzaski i dramy.
A u mnie będzie chyba jeszcze dzisiaj, ale w nocy raczej, bo zaraz wychodzę.
Pozdrawiam was. <gasps> No to dobra.
No.
To ja się z wami żegnam. Bye bye.
Na razie.